Kurów, niegdyś prywatne miasto przy trakcie handlowym.
Historia Żydów w Kurowie sięga 500 lat. Pierwsze rodziny żydowskie osiedliły się tutaj po 1500 roku. W 568 roku powstała gmina żydowska i jednocześnie powstał pierwszy cmentarz grzebalny żydowski. Po 1600 roku została zbudowana pierwsza synagoga. Znajdowała się przy obecnej ulicy Nowej. Przed wojną nazywała się to ulica Boźnicza.
W 1672 roku Werdum, który podróżował przez Polskę i opisywał to, odnotował, że jest to wieś mała z synagogą. Czyli ta synagoga musiała zwracać uwagę, czyli musiała wtedy być murowana. Zresztą widać to znakomicie na zdjęciu, które się zachowało, zdjęciu przedwojennym. Kurów się dzieli na dwie części, na część żydowską i na chrześcijańską. Jest odnotowany rynek żydowski.
Żydzi mieszkali głównie w centralnej części obecnego Kurowa, tutaj gdzie jest stary rynek, i na południe od starego rynku.
Przed wojną Żydzi stanowili 52% mieszkańców Kurowa. Miejscowość słynęła, i tak jest do dziś, z wyrobu i handlu skórami. Zajmowali się tym zarówno Żydzi, jak i Polacy.
Przede wszystkim właśnie kuśnierstwo czy garbarstwo to takie dwa zawody, które wpiły się niejako w historię naszej miejscowości. Poniekąd do dnia dzisiejszego te dwa zawody są znane w całej Polsce.
Kurów słynął też z wyrobu butów. Wśród zajmujących się tym rodzin byli Hanesmanowie. Mieszkali w centrum miejscowości. We wrześniu 1939 roku dom Hanesmanów, podobnie jak wiele innych, spalił się od niemieckich bomb.
W 1941 roku Niemcy ustanowili na południe od obecnego Starego Rynku, wyznaczyli getto żydowskie. Natomiast 8 kwietnia 1942 roku nastąpiła deportacja ponad 2,5 tysiąca Żydów z Kurowa oraz z okolicznych miejscowości do obozu zagłady w Sobiborze. I na tej dacie skończyła się ta wielokulturowość Kurowa.
W czasie II wojny światowej synagoga została zbombardowana i rękami żydowskimi ten kamień z tej synagogi został pozyskany, łącznie z macewami. Została wybrukowana, wyłożona droga do Klementowic, bo tam się znajdowała stacja kolejowa PKP i Niemcom było wygodnie tam dojeżdżać. Także w zasadzie oba cmentarze zostały całkowicie pozbawione macew.
Wojnę przeżyło kilkudziesięciu kurowskich Żydów, głównie dzięki pomocy Polaków. Wśród nich Samuel Hanesman i jego syn Józef. Po wojnie wyjechali za granicę, a Samuel Hanesman opisał dramat kurowskich Żydów. Śladów po żydowskim Kurowie jest niewiele.
Po wojnie na terenie starego cmentarza powstało osiedle domów jednorodzinnych. Teren nowego cmentarza, który był też miejscem egzekucji grup żydowskich, nie został zabudowany.
Tu właśnie został odsłonięty w 2017 roku pomnik Upamiętnienie. Inicjatorem był Stanisław Wójcicki.
Mur jest w dwóch miejscach pęknięty i na tych trzech fragmentach muru są usytuowane tablice upamiętniające tych właśnie 2,5 tysiąca Żydów kurowskich. Na drugiej części muru jest upamiętnienie rodzin z gminy Kurów, polskich rodzin, które ukrywały Żydów i w ten sposób ratowały im życie. I na trzeciej części są usytuowane macewy.
Na uroczystość dotarli potomkowie Hanesmanów i potomkowie rodzin, które otrzymały medale Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. To była prawdziwa lekcja tolerancji i szacunku, mówią nauczyciele z miejscowej szkoły, która zaangażowała się w obchody.
Młodzież z naszej szkoły przygotowała taki króciutki montaż słowno-muzyczny. Natomiast nauczyciele historii i informatyki przygotowali wystawę. Uczniowie zbierali zdjęcia, przynosili różnego rodzaju dokumenty, gdzie były pokazane ulice naszego miasta w czasach, kiedy zamieszkiwali je Żydzi.
Organizujemy wycieczki na Kirkut. Dodatkowo jest takie miejsce również w Klementowicach ku czci pamięci 350 Żydów, którzy zostali przez nazistów tam zastrzeleni. W czasie lekcji puszczamy również film z 1932 roku pod tytułem Kurów. I tam doskonale pokazane jest, jak wyglądali mieszkańcy, jak wyglądał dawny Kurów.
Podtrzymujemy kontakty ze społecznością żydowską, z potomkami ocalałych z Australii, z rodziną Hanesmanów. Również w Ameryce Południowej przebywają Żydzi pochodzenia kurowskiego, którzy również szczycą się tym, że pochodzili z Kurowa. Wielki sentyment, a my staramy się ten sentyment również odwzajemnić poprzez pamięć o nich i o Żydach kurowskich.